Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Hondy Civic 9 generacji z silnikiem 1.8 140 koni mechanicznych z 2014 roku. Do tego auta zamontowaliśmy instalację BRC Sequent 32, włoska instalacja z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto jej poszczególne elementy. Centrala sterująca Sequent 32, jednostka sterująca przeznaczona do obsługi aut 3 oraz 4-cylindrowych, listwa wtryskiwaczy gazowych, reduktor, filtr fazy lotnej oraz filtr fazy ciekłej wraz z elektrozaworem. Dodatkowo doposażyliśmy instalację i silniczek w lubryfikator marki JLM. Jest to system zapobiegający przedwczesnemu zużyciu zaworów oraz gniazd zaworowych. Auto spala około 9 litrów benzyny, gazu około 10 litrów. Na każdym 1000 km oszczędzamy około 220 zł. Przełącznik na życzenie klienta został zamontowany po lewej stronie od kierownicy, tuż obok regulacji wysokości poziomu świateł. Wlew gazu zamontowany mamy pod klapką wlewu benzyny. Jest to wlew z dokręcaną końcówką. Zbiornik o pojemności 42 litrów pozwoli na przejechanie około 330-350 km, jest to zależne od stylu jazdy. Powiedzmy coś jeszcze o kosztach. Taka instalacja kosztuje 2900 zł. Jest to bardzo dobra cena za produkt tej klasy z tak fachowym montażem, jakiego możemy doświadczyć w Energy Gaz Polska. Zwrot kosztów montażu następuje po około 11 tysiącach km. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.